Kochani, mama niedawno przyjechała do domu, zaczynamy robić ciasteczka. No i wołam wszędzie, mówię Potter, Potter. Mówię, mamo, no nie ma Pottera, uciekł gdzieś. Wyobraźcie sobie, kochani, że go w garażu zamknęłam. <laughs> Także nieźle.
O,
Noc by w garażu spędził. <laughs> Ale nie, od razu widać, jak go w domu nie ma, co? Cisza, spokój. <laughs> Co, Potterek?
proszę bardzo.
O, robimy. Halo. My zaczynamy robić ciastka, a kociczka ma zamiar, mamo, coś innego robić.
Wyjść.
Muszę ją wypuścić. Jak ci masz się zesikać, to leć. <laughs> Oho, leci szef. No co, szefie? Wypuściłam ją. To dobrze? Dobrze zrobiłam? Okej. Idziemy. Idziemy do kuchni. Słucham?
Koniec plotkowania.
Dobrze, proszę panią. To już jest gotowe.
No, pokrojone.
<laughs> Uuu, mamy pomocnika.
Proszę.
O, ten się oblizuje.
O.
Wow, i co? I maszyneczką jedziemy.
No i jedziemy, tylko musimy nastawić tu taki wzór.
Wzór.
Wzór nastawimy.
A do kwadratu plus B do kwadratu równa się C do kwadratu.
Które to były? Te szerokie takie?
No, różne tam były, mamuś.
Dobra, to jedziemy.
Może być szerokie. Szerokie, szerokie.
A pani?
Aha, już robię. <laughs>
Robimy ciasteczka.
Tak jest.
O.
O! Zobaczcie, jak ładnie wychodzi.
O.
Superancko. Dobra, mamuś, bo potrzebna jest. Proszę pokazać.
Proszę bardzo.
Wow, ale piękne nam wyszły, co?
No, <laughs> super.
<laughs> Dobra, no to wkładamy, mamusiu.
Do pieca.
Sama robiła, to by była katastrofa, mamo.
A ja wiem.
No, myślę, że tak.
Nie jest tak źle.
Ale są ładne. Ale jak będą smakować i pachnieć. Mamuś, co uważasz o mnie jako pomocniku?
No, dobry. Tempo dobre.
Podkrada ciasto surowe.
Tak, podjada.
<laughs> Ale dobre, maszynka działa, wszystko.
<laughs> Ale wszystko.
No, mama się poprawia.
No, muszę się poprawić. No.
<laughs> Lepiej wyglądasz, zobacz jaka ty jesteś, jak kurczaczek.
A,
A ja jak? Jak trzy kurczaki.
pączuszek.
<laughs> Gdzie ciastka teraz robi? Mówiłam, nie wychodź. <laughs> Jak zwykle, mamo, na parapet.
No. On schodzi.
<laughs>
Nie?
Teraz robimy ciastka, nie mamy czasu. Proszę się tam wietrzyć.
Aha, aha.
<laughs> Dobra, idę po nią. Cicia, myślisz, że już? Te ciasteczka? <laughs> Pilnuję. Ci, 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 ci. Kicia, ale ty jesteś ładna. Wow. Ci, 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 ci. Ci, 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 ci.
Ale ładniutka. To jest taty psia psiółka. On najbardziej nie lubi, jak się ją tu smera. O nie, teraz będzie udawać, bo ona chce coś. <laughs> Witaj, nieznajoma. Pytanie do ciebie mam. Którą jesz dziś saszetkę? Mamo, którą ona je?
Nie wiem.
Kicia, odchudzaj się. Sama dziaduwo, odchudzaj się. <laughs> Ci, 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 ci. Lodzia pakuje. Vacation. Pakuje, pakuje na zimę. Naraziła się na mnie. Uciekła. Uciekła. A żartowałam przecież. O, na coś już tutaj ktoś czeka. Słucham. Na co pan tak czeka?
Na ciastka.
Dzisiaj nie wolno tych ciastek jeść.
A czemu?
To na święta.
To są na święta.
Na święta to myszy to zjedzą.
Nie wiedzą.
Do świąt.
U mnie powiem ci tak, jak u mnie będą w pokoju, to się nic nie stanie.
Tak?
Na pewno nic. Mamo, mamo, wierzysz mi?
A jak?
Mamuś? Dobre?
Pycha.
<laughs> Możemy spróbować?
Proszę bardzo.
Ten, co robił, może. No dobrze, jedno ciasteczko ci mogę dać.
I ze szklanką mleka.
No, możesz sobie mleczka nalać.
Bardzo dobre.
Tak.
Pycha.
<laughs> Idę próbować. <laughs> Co, nie bierzesz tego mleka?
Nie.
A może chcesz, tato, takie spienione z ekspresu ci zrobić?
Nie.
Nie chcesz?
Nie chcę.
To jest mleko wydojone prosto od krowy. Mu. <laughs> Mu.
To nie moje.
A co?
Mleczna Dolina.
<laughs> Ty, a nie mleczna Halina?
Sicy.
<laughs>
A o czym ty myślisz i o czym mówisz, to już nie wiem.
No mleczna Halina rymuje się.
Dolina.
<laughs> Słucham.
Są malinowe.
Maliny?
Tak, malinowe.
<laughs> Tato, ty się nie goliłeś dzisiaj.
Czy to jest ważne?
No źle wyglądasz, pokaż.
Bardzo dobrze wygląda.
Wczoraj też się nie myłeś. Nie, nie myłeś, tylko nie goliłeś?
<laughs> Po coś przyjechała? Ogolić mnie?
Są tutaj te maliny. Poczekaj, czekaj, bo to trzeba ładne wybrać. Nie wolno 10 razy dotykać, tato. Nie rób tak. No już wziąłeś, to bierz. To są malinowe?
Tak.
Dwa. No jeszcze ze dwa weź. Jak ty ładnie wrzucasz. Tato.
Cztery są.
No tak zakręć je, zakręć. No i super. A po ile są te pomidorki w ogóle?
No czytaj, bo ty masz...
A gdzie są?
Tu czytaj.
Matko, ja nie mam takich <laughs> No zabłądzę.
Błądzisz.
Boję się o ciebie, żebyś ty nie zabłądził. Aktimelki. Bo ja, kochani, mam ostatnio tak ogromną ochotę na aktimelki. Uuu, czyżby nie było? Czyżby nie było? Nie są. Ale takie małe opakowanie? Mama jakieś takie duże kupiła. Zobaczę. No co się śmiejesz? Tu jest otwarcie.
O, proszę.
Ale to nie do tego.
Żeby nie było.
Wziąłbyś tamten Aktim? Sięgnął?
To?
No. Bo ja chcę coś zobaczyć. Tylko nie zrzuć. Sama nie umie, a się mądruje. Ile ich jest tu?
2, 4, 6.
U, ale to z ananasem to nie. Absolutnie.
No
To wiesz co, to weź truskawkę, ona jest pod spodem.
to sięgaj ty, bo ja nie mam.
Wykaż się. Tato, tak się nie ogolić? Jutro się musisz ogolić. Pod spodem masz truskawkę. Wierzę w ciebie. W tom się zmieści. Możesz chlebek włożyć. Ten, co dotknęłam, tatuś. Ten po lewej stronie. Daj sobie...
No co wybieraj, no.
No to ja mam ci dezodorant wybierać. Ale wąchaj, a nie po etykiecie. Psiknij.
Co ci psiknąć? <laughs> Ofiara.
O, umiesz co? O nie, śmierdzi. Weź inny. Wiesz, jak ty się obrażasz szybko, tata zaraz...
Tak.
Jedziemy. <laughs> Dzień dobry. No psikaj. Pani się zaśmiała. Oho. Nie, to już lepszy tamten był. Ej, a sprawdź te, bo wiem, że ty miałeś ten kiedyś. Tylko że niebieski chyba. No psikaj.
No ładny.
No to już.
Ale ładny czy nie? A jeszcze miałeś ten zdaw kiedyś, no ale dobra.
Daj.
No to wkładaj go. Przestań się tak obrażać. Tak się obrażasz.
Idziemy dalej.
No to idź przed siebie.
W końcu co masz kupić?
Ja wiem co, ale idź przed siebie.
Ile on kosztuje, ten Wilkinson?
Zobaczcie, kochani, jak jest pięknie. Wow. Nie, mamo? Jej.
Widok niesamowity.
Jak w bajce. Ile śniegu. No tak, to można jechać po babeczki, co? Tak przyjemnie. Biało, dobry kierowca.
Babeczki jadą po babeczki.
<laughs> Super. Takie piękne babeczki z mamusią odebrałyśmy. Zobaczcie. Śliczne, nie?
No, pięknie.
Takie zimowe.
Pachnące.
Pachną?
No.
Chowamy. <laughs> Wam, kochani, jak wyglądają stroiki mojej mamy. Są tak piękne. Tu jest choineczka. O, taka z siana i tak pachnie pięknie sianem. A tutaj na opłatek też takie podstawki z siana. No piękne są po prostu. No i tam mamy oczywiście babeczki. Ale pachną. Kochani, mama kiedyś postawiła na wystawę takie właśnie choineczki. I <laughs> w szkole i dzieciaki pozjadały te ciastka. A one z klejem są. No masakra po prostu. Dzieciom się chciało na słodko. Pamiętam do tej pory tą <laughs> historię. Ojej. Czekam teraz na mamę, bo jest w szkole. Także zimniutko troszkę jest. Bo chciałybyśmy to zostawić, no bo nie ma wstępu na ten kiermasz niestety. A po prostu już nie chcemy 10 razy jeździć. A to jutro ma być po prostu rano chyba. Szkoda, tu jest w ogóle, kochani, sala, w której kiedyś się uczyłam. I nie wiem, czy mi się uda tu wejść. Tu miałam matematykę. Kurczę, w ogóle mam takie super wspomnienia. Tu było moje gimnazjum. Mega mam takie wspomnienia dobre z tej szkoły. A tamta część, o właśnie tutaj już, tu u góry, no to tutaj już podstawówka. Teraz to wszystko jest jako podstawówka. No, ale super było w tej szkole. <laughs> Działy się różne historie. <laughs> Tam też miałam biologię na samej górze. Super. O, idzie pani, która sprząta w szkole. I mama. No i co, mamuś?
No.
Możemy pozanosić?
Tak, tak.
Zgodziła się pani.
Tak.
Dobra. Ja opowiadam, mamo, opowiadam historię o tych ciastkach z klejem, co dzieciaki zjadły.
A, <laughs> to już jest te babeczki wziął.
Dobrze, mamuś, to idę z drugiej strony.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
Jak teraz ta kanapa.
Aha. Okej, i tam są łazienki i sala gimnastyczna, tak jak było.
Nie, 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 tu jest zerówka. Nie ma sali gimnastycznej.
Jak się pozmieniało.
Tutaj jest zeróweczka, o Biedronki są.
O kurcze. Czyli dobra, nie ma sali gimnastycznej już w ogóle? Czy
No jest hala.
zlikwidowana została? A czy nie, jest zrobiona jako sala taka, tak?
Tak.
Ale jak na ściany ładnie pomalowane. Super, no idę dalej pozwiedzać. Ja nie mogę, kochani. Co to w ogóle tu jest? Tutaj się szło po schodach. Przy okazji wam szkołę pokażę. Octem mi coś tu czuć. Ja pierdzielę. Ja cię. Kochani, moją pierwszą salą, w której się uczyłam, pierwsza taka pierwsza to była moja szkoła właśnie, raczej pierwsza sala. W pierwszej klasie to była właśnie ta. To było moje nauczanie początkowe, czyli klasa, to jest teraz plastyczno-muzyczna. Wow, choineczkę mamy piękną. <laughs> Te obrazy pamiętam były. Tutaj jest, widzę, o teraz tutaj jest jakieś nauczanie początkowe, a ja tu miałam matematykę. To była informatyka. Teraz jest pracownia do zajęć rewalidacyjnych. Nie wiem, co to znaczy. No i słuchajcie, tutaj siedziało się na tych parapetach. Pani zawsze krzyczała, proszę nie siadać na tych parapetach. <laughs> I tutaj właśnie było pianino, ale to pianino też było, jak ja się uczyłam, to w tej sali. Tu miałam właśnie język polski. I tu stał taki wielki kwietnik i pod spodem była taka przestrzeń i kopaliśmy, robiliśmy z kanapek taką... Co to było? Takie złotko? Gnietliśmy i z tego robiliśmy sobie piłkę. <laughs> I rzucaliśmy. I pani zawsze na nas krzyczała. Ale wiecie, dzieci się musiały czymś zająć. Tu mamy coś fajnego. Tu pamiętam stały jakieś puchary. Tu miałam, kochani, przyrodę. O tutaj. To jest wszystko pozamykane. Tutaj też jest łazienka. Dzień dobry bardzo. Ja sobie nagrywam, tylko chciałam pokazać szkołę moją przy okazji, jak już.
A komu ty to pokazujesz?
Na YouTube nagrywam.
A,
<laughs> A tu pokój nauczycielski nadal tu jest.
tak, tak.
Aha. Tutaj pedagog. A tutaj nic. Ja się tu nie uczyłam w tej sali. To później ona. No i tu są łazienki.
Tak właśnie.
Ło, też się pozmieniało.
No, pozmieniało się teraz.
Kurczę, fajnie. Ładnie teraz, jest tak przyjemniej.
Przyjemnie, przyjemnie.
No, tylko że ta podłoga do tej pory jest ta sama, nie?
Nie, podłoga jest wymieniona.
A, to były płytki, jak ja byłam, aha. Ale pianino stoi tak samo, tam był kwietnik kiedyś.
Tak, tak, tak.
Dobrze, to uciekam, do widzenia.
Do widzenia.
Także tyle mogę Wam pokazać. Jeśli chodzi o tą część gimnazjalną, to już nie pokażę, bo ona jest zamknięta. To innym razem może mi się uda. Jak mnie wpuszczą, to z mamą będę musiała załatwić, bo to była nauczycielka, to mnie może wpuszczą. Zawsze tak było, że był sklepik w podstawówce, a w gimnazjum był, a później go nie było. No i mama wtedy się mówiło, że się idzie do mamy. No to jest ta część już gimnazjalna. Tu jest, o, tu są te. Boże, jak się to mówi? Mamo, co jak to się nazywa? Bo mi szatnia, wypadła mi z głowy, szatnia to była. I tutaj gimnazjalna, a tu była podstawówka. Elegancko. Super. Ja nie mogę, nawet jest ten automat. Ja cię. W życiu automatu nie mieliśmy. Tutaj panie zawsze, które sprzątały, tu siedziały.
Na dole, no. O proszę,
Wow.
Też remonty wszędzie.
Ja mówię, jakie czasy, automat.
Tak.
Gdzie my mieliśmy automat? Jak nie było sklepiku, to wtedy z panią się dogadywaliśmy, z panią...
No i długi robiliśmy, tak?
Już nie pamiętam, tak.
I długi, mamusia
Nie, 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 nie z tą panią. <laughs> Z panią taką, co już nie pracuje. Zapisywała w zeszycie i szła nam do sklepu. <laughs> Także tutaj korytarz. Tu się nie zmieniło chyba za wiele. Tu miałam historię. Co tutaj? Czyli jednak wam pokażę troszeczkę gimnazjum. Puchary. Tu nieszczęsny przedmiot. Nieszczęsny. Matma. Tyle jedynek w tej sali dostałam, że szok. <laughs> Tutaj raz miałam chyba w tej sali. Tutaj korytarz. Tutaj miałam angielski w tej sali w czwóreczce. Tu są łazienki męska, łazienka. Tu jest damska. Zobaczę, czy się coś tu zmieniło, jeśli otwarte jest. Niestety nie. Ale tu miałam angielski. I tu zawsze siedzieliśmy na korytarzu sobie. Bardzo mile wspominam gimnazjum, podstawówkę. Mega czasy. Kochani, już jest góra. Tutaj też się niewiele zmieniło. Piękna choineczka stoi, przystrojona przez uczniów. Super. I to jest moja miejscowość, kochani. Naprawdę, no, wróciłabym do tych czasów. Tu jakiś projektor u góry. Nie mieliśmy czegoś takiego. Tutaj mieliśmy... Co ja tu miałam? Nie pamiętam, co ja w tej sali miałam.
Już, o, tutaj miałam fizykę. Nie, chemię w tej sali w szóstce. Tutaj nie miałam nic. I tu już jest ciemno. <laughs> No i tam się w sumie kończy. Tam jest już pokój nauczycielski dalej. I co tam jest? Pokój dyrektora. Także cieszę się, o, tu jest właśnie ten projektor. Cieszę się, że chociaż trochę Wam pokazałam, bo no już jest wszystko zakodowane, panie sprzątają, więc też nie chcę już przeszkadzać. Mamy już, kochani, przygotowane ciasteczka. Mamusia właśnie wystawiła z piekarnika, wyjęła. A tutaj mamy takie lentynki, cukiereczki, więc to będzie polane ładnie czekoladą. No i na to będą te lentynki. Powiem Ci, że podoba mi się ten pomysł, <laughs> mamo. Chyba do domu też trzeba takie zrobić. Jak myślisz? Jak czas pozwoli? Chociaż z tym czasem to różnie bywa. <laughs> Jeszcze czekamy na czekoladę. Właśnie mamusia ją niesie, robi tam taki rożek. Nie będę Ci zasłaniać światła, mamuś?
Nie wiem, czy nie za bardzo
Patrzcie, kochani, no tak pięknie układamy z mamą. <laughs> Pochwaliłam nas.
na czekoladzie.
Na czekoladzie, no nie kupilibyście, no napiszcie, kochani, no. <laughs> Brakło nam lentynek, także jadę do sklepu. Koniec gadania. <laughs> Kochani, właśnie zakładam buciki szybciutko i jadę z Poterkiem do sklepu po lentynki, bo się skończyły nam do ciasteczek. Także cały czas też z mamą dbamy o to, żeby pomóc. I taka jedna pani nam dzisiaj powiedziała, jak przywiozłyśmy te, wiecie, babeczki, że czy samemu nie łaska zrobić. Patrzcie, no niektórzy to nie wiem, czy tak nie pomyślą, ale my cały czas coś robimy z mamą, także pokaż się, Poterku, jedziemy, tak? <laughs> Jadę w takich dresach po domu, już mi się nie chce ubierać. Chodź, jedziemy. Jest zimno, śnieg sypie, a ja musiałam jednak do Biedry przyjechać. Także Poterek czeka w samochodzie, a ja szybko polecę. On już jest przyzwyczajony do jeżdżenia ze mną. Także szybko sprawdzę, załatwię nie w tą stronę. Mi powiedzieć, czego ty się, tato, śmiejesz?
Jak go wychowałaś?
Gdzie ty byłeś? Tato, ja go zawsze...
Uważaj, żeby Harry nie wyszedł.
No tak, to jest drugi uciekinier. Wiesz co? Ja go poza domem nie zgubię, a zawsze go gubię, wiesz gdzie? Na podwórku. Za duże podwórko. Idziemy. Nie dość, że cię przywiozłam. Uciekinierze jeden. Ty jeszcze poszedłeś sobie w dal. Na spacerek sam. Cwaniaku ty jeden. Oh. Ja cię wezmę następnym razem.
Wiesz, gdzie był?
Nie.
Uciekł mi, słuchaj, na ulicę.
O, wyjdziesz.
Nie było go. Poszedł sobie, proszę mi się tu tłumaczyć. Czy ty jesteś pełnoletni? Chyba nie. <laughs> Chodź tutaj, pierdoło ty mała. Ciesz się, że ja ci tak lubię. Kochani, jeszcze nasza praca się nie skończyła. Mamusia teraz tutaj robi takie cukiereczki, tak, mamusiu?
Tak, no muszę zapakować.
Ładnie zapakować, tak świątecznie. Ale próbowałyśmy i po prostu te ciasteczka są <laughs> mega. Są tak dobre.
Po prostu pyszne.
Super. Ale patrz, ile z tym schodzi wszystkim, nie? Parę ciasteczek.
Parę ciastek.
Ale to musi tak. Ja jeszcze pojechałam, to zeszło. Prawda, panie Potterze? No nie, no, ogonek jak chodzi, nie dostaniesz ciastka. Nie ma opcji, nie wolno ci.
Tak.
Nie. Musisz o gardło dbać, bo ty się dusisz tymi różnymi rzeczami. Jak ostatnio zaczął dychać, mamo, to... I wyobraź sobie, żeby Potterek pokazał a <laughs> u weterynarza, byłoby a i po palcu <laughs> weterynarza.
Nie.
<laughs> Potter jest bardzo nieufny. <laughs> Chodź tu, Potterek, zobacz, jak pani robi. Pokaż no się tu. Chodź no tu do mnie, co byś chciał? Chcieliśmy wziąć Harry'ego, kochani, do domu, a w przedpokoju <laughs> mama zostawiła ciastka, bo wiecie, na noc trzeba teraz brać zwierzątka do domu, dawać im ciepłą wodę, pożywienie, bo są bardzo minusowe temperatury, więc trzeba jeszcze bardziej dbać. Tak, Potuś? No, ale <laughs> patrzymy, tam są ciastka, więc mama mówi, jak zrobię, ten, <laughs> zapakuję ładnie, no to wtedy go zawołamy, bo on by wszystkie te ciastka zjadł i od razu do szpitala. Do szpitala na operację brzucha. Tak, pięknoszko? Wow. Kochani, jest godzina <laughs> 23:20.
Jeszcze nie koniec.
Nieźle. Ale super.
O.
Musimy policzyć co i jak. <laughs> Super. Bardzo ładnie zapakowałaś, mamo.
No. No.
Śliczne.
Pakuję.
Zmęczona, co?
No, jeszcze nie koniec.
Ojejciu.
Dobra, to.
Dobrze. Kochani, <laughs> jeszcze mam chrypkę, jest godzina 7:30. Mamusia mnie obudziła, żeby nagrać dla was stroiki, bo właśnie je zawozi do szkoły. No po prostu są piękne, mamusiu.
No, dziękuję.
A, to są różne. To nie są wszystkie jednakowe.
No nie.
Wow, śliczne.
Piękne. Jezu, jaki ten jest piękny, mamo, ten.
Ten złoty.
Jezu, śliczny jest, no.
No widzisz, każdy jest inny w sumie.
Tak, piękny. No i do której siedziałaś wczoraj?
O, 2:30.
Nic dziwnego, że cię budziki budziły, co?
No, nie mogłam wstać.
Ale poświęcenie piękne, mamusiu.
No,
Tylko jest mi przykro, że jeden nie może zostać. Bym sobie postawiła w pokoju.
no nie.
<laughs> Piękny.
W dobrej sprawie jest.
Mogę cię pokazać?
Możesz. Ja to już jestem gotowa.
No, ja siebie nie pokazuję na razie. <laughs> Bardzo ładne. Bramy ci otworzę.
O, dobrze.
Dobrze? Ale ta piżamka cieplutka, co mi kupiłaś.
Dobrze. Widzisz.
Galoty ciepłe i w skarpetkach spałam.
O, widzisz.
No, dobrze, mamusiu. Bardzo piękne. <laughs> Tak, Poterek, wyspałeś się?
Dobrze.
<laughs>